Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym tutorialowym filmie. Dzisiaj podejmiemy się tematu mandal, a mianowicie tego, jak dobrać i jak zamontować mandalę na obręcz. W sieci dostępne są obręcze o różnej kolorystyce i o różnej grubości drutu. Im większa średnica, tym obręcz będzie prawdopodobnie z grubszego drutu. Są również obręcze drewniane, ale ja z nich nie korzystam. Preferuję te metalowe. Jeśli chodzi o sposób montażu, pokażę Wam mój ulubiony, ten, który mi się sprawdza. Wiem, że w sieci znane jest wiele sposobów, między innymi znienawidzone przeze mnie trytytki. Nie do końca rozumiem, jak można zamontować przepiękną mandalę, w którą włożyło się tyle pracy na ten kawałek badziewnego plastiku. Myślę, że można je użyć jako tymczasowa pomoc do montażu mandali, ale potem moim zdaniem powinno to trafić co najwyżej do kosza. Zostawmy rzeczy stricte narzędziowe tam, gdzie jest ich miejsce, a piękne mandale montujmy tym, do czego są stworzone i z czego są stworzone. Mamy tutaj mandalkę, którą zrobiłam. Będzie to mandala Aila, <clears throat> która już wkrótce pojawi się w sklepie, oraz obręcz. Jak zamontować i jak dobrać obręcz, zaraz Wam pokażę to na odpowiednim zbliżeniu. Zatem, co będzie potrzebne do montażu naszej mandali? Przynajmniej rzeczy, które ja wykorzystuję, to oczywiście poza samą mandalą. I jak widzicie, mam tutaj przygotowaną gotową mandalę oraz obręcz, która na chwilę obecną niekoniecznie <laughs> wygląda, jakby miała pasować. I teraz pokażę Wam rzeczy, które będą potrzebne. Oczywiście mandala, obręcz o odpowiednim rozmiarze, centymetr krawiecki. Ja używam takich metalowych agrafek, zaraz Wam wytłumaczę do czego. Oczywiście resztka motka z mandali, ostre nożyczki i ostrą igłę. Zaczynamy od rozłożenia sobie centymetra, <clears throat> tak byśmy mogli zmierzyć mniej więcej średnicę tego, jaka obręcz będzie nam potrzebna do wykonania naszej mandali.
Bierzecie sobie mandalkę, ciągniecie za dwa skrajne końce i teraz tak, nie róbcie tego jakoś maksymalnie, mniej więcej taki delikatny naciąg, żebyście mniej więcej, tutaj mi wychodzi około 39 cm. Wiem, że obręcze w tych większych rozmiarach, czyli tam powyżej 30 cm, dostępne są w rozmiarach już co 5, więc w tym układzie zastosujemy obręcz 40 cm. Po zmierzeniu mandalki ja w tym momencie będę używać tych małych agrafek. Ułatwią mi one zamontowanie mandali do obręczy, dzięki czemu będę mogła sobie ją bez problemu przyszyć, bo będziemy ją tutaj przyszywać. Napinanie mandali rozpoczynam w czterech przeciwnych punktach, tak żeby ją na początek dobrze naciągnąć na obręcz. Na początku będzie Wam się wydawało, że obręcz jest za mała, ale zaufajcie mi, będzie to robótka, która będzie bardzo dobrze naciągnięta, przynajmniej na ta robótka w tym rozmiarze. Ona się jeszcze dodatkowo rozciągnie, bo jak widzicie, tutaj jest jeszcze mały zapas do naciągnięcia. Czyli przypinamy sobie po czterech różnych stronach, czyli tak po przekątnych. Można do tego procesu zastosować wspomniane przeze mnie trytytki, ale tylko i wyłącznie, tak jak wspomniałam, do tymczasowego zamontowania. Wiem, że to jest droga, która jest kusząca, bo jest to droga na skróty, szybko osiąga się efekt, ale tak jak wspomniałam, moim zdaniem jest to totalna łatwizna i jakby nie przystoi to do pięknej tkanej przez wiele godzin przez Was mandali, żeby straszyła plastikowymi zapinkami. W sieci znajdziecie też takie małe haczyki w kształcie literki S. No, myślę, że one są w miarę dopuszczalne do montażu takiej mandali, jeśli nie chcecie jej, że tak powiem, na stałe wiązać z obręczą. Tak jak widzicie, zaczyna nam się uwydatniać wzór oraz, tak jak wspomniałam, mandala się napina bardziej na obręcz.
W przypadku tej mandali akurat rozmiar 40 cm da nam efekt takiej dość mocno napiętej mandali. Takiego protipa mojego mogę Wam zdradzić, że jeśli będziecie mieli problem z doborem mandali, obręczy średnicy do gotowej robótki, zawsze możecie wziąć ociupinkę większą i zastosować metodę z koralikiem, czyli w miejscu, w którym mandala powinna się stykać z obręczą, czyli tutaj, zakładacie 2-3 koraliki na takim dystansie. Dzięki temu uzyskacie odrobinę przestrzeni w samym odrobinę przestrzeni, jeśli robótka jest ciut za mała względem rozmiaru obręczy, jaką posiadacie. Bo tak jak wspomniałam, późniejsze, większe rozmiary mogą niekoniecznie pasować, tak jak wspomniałam, są co 5 centymetrów, a powyżej metra to już widziałam chyba tylko 1,20 m i 1,50 m. Ok, i mamy tutaj, jak widzicie, zamontowaną już napiętą całą mandalę na obręcz. W międzyczasie nadzieję sobie i nitkę na igłę i wracam do Was z kolejną częścią. Ok, zatem zaczynamy już finalne przyszywanie mandali. Nadziałam sobie tutaj resztkę ostatniego koloru z mandali na ostrą igłę i będziemy mandalę montować dokładnie teraz na lewej stronie, czyli obracamy ją i zdejmujemy pierwszą agrafkę. A w tym momencie wkładam sobie igłę pod obręcz i zaczepiam sobie o to pierwsze oczko, łapię jedną luźną końcówkę, zostawiam taki kawałek około 10 cm i przynajmniej dwa razy musicie sobie zapleść taką pętelkę. Następnie dość mocno ją zaciągacie i zawiązujecie supełek podwójny. W tym miejscu, tylko pamiętajcie, żeby on był na lewej stronie i w tym miejscu tak, żeby chował się za robótką. Jedną z tych końcówek, którą macie obecnie na igle, wszywacie w tą robótkę. Można zrobić to podwójnie dla bezpieczeństwa. I przycinacie krótko tą niteczkę. Moją metodą następnie jest albo używanie dwóch igieł i wciąganie od razu tej nitki, lub kiedy wykończę tą, którą mam na igle, Przeszywam po raz kolejny, wracam i pustą igłą nawlekam sobie mandalkę, te końcóweczki i wszywam w mandalę tak jak pierwsze, tylko w ten przeciwny. Pierwszy wszywałam w lewy, a te drugie końcówki wszywam w prawą stronę tego ramienia tej mandali. Dzięki temu wygląda to równomiernie i symetrycznie. Czyli ponownie zaplatam podwójnie, dość mocno zaciągam, żeby było przyległe. Zawiązuję podwójny supełek i wszywam końcówkę nici w lewą stronę tutaj mandalki. Tym sposobem montuję właśnie ostatnią, zdejmuję ostatnią agrafkę i ostatni tutaj punkt styku mandali z obręczą. Pozwólcie, naciągnę sobie nitkę. I tak jak wcześniej, od dołu dwukrotnie owijam przez dziurkę i wokół obręczy. I ściągam, zawiązuję supełek. I wszywam jedną końcówkę. I tym sposobem mamy zamontowaną całą mandalę. Teraz poza kadrem już powciągam te nitki i pokażę Wam gotowy efekt. Proszę bardzo, i tak prezentuje się gotowy efekt, gotowa, zamontowana mandala. Tak jak wspomniałam, poświęćcie odrobinę czasu, nie korzystajcie z tej drogi na skróty, czyli z tych piekielnych trytytek. Dołożyjcie wszelkich starań, żeby wyszydełkować jak najpiękniejszą mandalę, zatem zamontujcie ją w równie piękny sposób. Czy jest to jedyny słuszny sposób? Oczywiście, że nie. Jest to sposób, z którego ja korzystam dla wszystkich swoich projektów. On się sprawdza, jest estetyczny, jest, tak jak sobie zobaczycie, estetyczny, ładnie wygląda, dobrze napina mandalę, dobrze ją przytrzymuje. Także, tak jak wspomniałam, będzie mi miło, jeśli zostawicie po sobie jakiś niewielki ślad. Będę wdzięczna za zasubskrybowanie tego kanału. Tymczasem mam nadzieję, że Wam pomogłam. Zapraszam Was do mojego sklepu motkidobromirki.pl, gdzie znajdziecie wiele wzorów na tę i inne mandale oraz motki mandalowe. Trzymajcie się i do zobaczenia.